Rancho Lot. Restauracja, dom weselny, kompleks wypoczynkowy, baza noclegowa. To wszystko na wyciągnięcie ręki w najpiękniejszej okolicy Nowego Targu. Oferujemy organizację imprez biznesowych, sportowych i wesel. Tutaj każdy znajdzie coś dla siebie. Zapraszamy. Nowy Targ, ulica Lotników dwa.
Dzisiaj w wiadomościach. Skiturowcy uczą się, jak bezpiecznie szusować w górach. Związek Harcerstwa w Polsce ma nowego naczelnego kapelana. Jest nim ksiądz z Zakopanego. Dobry wieczór, jest piątek, siedemnastego kwietnia, Mariusz Opyt. Zapraszam. Pomimo iż mamy już drugą połowę kwietnia, to w Tatrach panują bardzo dobre warunki narciarskie. Niestety nie wszyscy skiturowcy są świadomi, jakie szkody mogą wyrządzić budzącej się do życia przyrodzie, jeżdżąc poza szlakami. Właśnie dlatego zorganizowana została akcja Bezpieczny Skitouring. Więcej o szczegółach akcji w materiale Marcina Szkodzińskiego.
Biuro Międzynarodowych Przewodników Wysokogórskich I V B V Salewa we współpracy z Tatrzańskim Ochotniczym Pogotowiem Ratunkowym i Tatrzańskim Parkiem Narodowym w związku z coraz większym zainteresowaniem wycieczkami skiturowymi w Tatry rozpoczęli specjalną akcję edukacyjną Bezpieczny Skitouring.
Dawniej, jeszcze dziesięć lat temu, to były tak naprawdę u nas w Tatrach Polskich pojedyncze osoby, które chodziły na skiturach. Teraz narciarzy jest bardzo dużo i bywa, że zwłaszcza wiosną, gdy przyroda też budzi się do życia, ten konflikt z przyrodą jest, bo czasami wystarczy, że narciarz wjedzie w jakąś dolinę poza szlakiem i gdzie na przykład odbywają się gody głuszców lub cietrzewi i już ten konflikt jest.
W trakcie pierwszego dnia uczestnicy poznawali teorię. Kolejny dzień to już zmagania w terenie. Uczestnicy kursu nie tylko chodzili na fokach i zjeżdżali po nieratrakowanym śniegu, ale poznawali także techniki podchodzenia pod strome zbocza.
Trenowaliśmy, ćwiczyliśmy zwroty w stromszym terenie, bo to trochę jest dla ludzi trudne, kiedy zaczyna się trochę, trochę stromiej, trochę trudniej. Dziś były dobre warunki, ale tam, gdzie nie ma potrzeby robić tych trudniejszych zwrotów, wystarczy poprowadzić łagodniejsze łuki, natomiast już w stromszym terenie już te zwroty, które są no, dla ludzi troszkę trudniejsze do opanowania, no to tośmy ćwiczyli parę razy. Też jazdę z, od, z odpiętymi piętkami, bo to też czasem nie ma potrzeby ściągać fok, kiedy jest zwłaszcza krótki odcinek do zjazdu, a żeby no, Ta trasa jakby u, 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 upływała płynnie, no więc to też należy się odchylić do tyłu. No i to też czasem ludziom sprawia trochę trudności, kiedy śnieg jest zwłaszcza miękki, kiedy żeby się nie pochylać do przodu, jakby wbrew temu, gdzie, gdzie w stromszym terenie się właśnie podczas jazdy ćwiczy, ale z zapiętymi piętkami.
Podczas zimowych wypraw na skiturowców czeka wiele zagrożeń. Największym z nich są lawiny. Stąd właśnie ćwiczenia z lawinowym A B C, aby przygotować miłośników zimowych wycieczek na najgorszy scenariusz. Uczestnicy kursu mieli za zadanie zlokalizować zasypane przez lawinę nadajniki, które symulowały poszkodowane osoby, a następnie je odkopać. Jest to podstawowa umiejętność, którą powinni posiąść wszyscy, którzy chodzą zimą po górach. Ważna jest także umiejętność unikania niebezpieczeństw i wiedza, kiedy w góry można się wybrać.
W Tatrach obowiązują, obowiązuje pięć stopni. Oczywiście zginąć można przy jedynce, przy dwójce, przy trójce. Natomiast czwórka, piątka to jest taka ilość śniegu, że właściwie no, nie ma szans się gdzieś dalej poruszać. I to wygląda mniej więcej w ten sposób, że ci, co nawet chcą iść, to po stu pięćdziesięciu metrach wracają, bo po prostu jest tyle śniegu, że nie są w stanie przejść tego odcinka w czasie krótszym niż parę godzin.
Wzrost zainteresowania skituringiem w Tatrach spowodowany jest sprzyjającym terenem do uprawiania tego typu turystyki.
Szlaki, te, które są udostępnione zimą do, do turystyki zwykłej, również są udostępnione, udostępnione do narciarstwa takiego skiturowego i, i naprawdę tu jest bardzo dużo tych tras, także każdy znajdzie coś dla siebie. I ten bardziej zaawansowany, i ten początkujący.
Niestety wiosną, kiedy warunki do uprawiania skituringu są wyśmienite, przyroda budzi się do życia. Stąd właśnie potrzeba edukowania osób wchodzących na teren parku, aby świadomie korzystali z pięknej przyrody, jednocześnie nie wyrządzając jej krzywdy.
Związek Harcerstwa Polskiego to organizacja utworzona zaraz po zakończeniu pierwszej wojny światowej i przez ten czas, mimo nadejścia drugiej i ciężkich czasów komunizmu w Polsce, cały czas prężnie się rozwijała. Wprawdzie na Podhalu harcerze nie byli obecni przez ponad dwadzieścia lat, ale teraz nadrabiamy, bo właśnie niedawno ksiądz Wojciech Jurkowski, od lat pracujący z harcerzami w Zakopanem, został naczelnym kapelanem Związku Harcerstwa Polskiego. Ksiądz Wojciech urodził się w Pionkach koło Radomia. Z harcerstwem związany jest od czterdziestu lat, z czego dwadzieścia pięć lat jako kapłan, służąc w Radomiu, Warszawie, w Kielcach, aż w końcu od dwa tysiące dziesiątego roku w Zakopanem, gdzie został jednym ze współzałożycieli podhalańskiego hufca Z H P imienia Kurierów Tatrzańskich. Jak podkreśla ksiądz Wojciech, kapłaństwo, czyli wiara, od zawsze było ściśle związane z harcerstwem.
Nie mogło nie być kapłanów, nie mogło nie być kapelanów, dlatego że wychowanie duchowe w Z H P jest od samego początku. To nie jest wymysł ostatnich lat, że zwrócenie od uwagi na ducha Bo wychowanie harcerskie to wychowanie w trzech płaszczyznach właśnie: służby Panu Bogu, ojczyźnie i bliźniemu.
Czym musi odznaczać się naczelny kapelan Z H P? To przede wszystkim człowiek, który jest z harcerzami i dla harcerzy. To też oczywiście zadania porządkowe, koordynowanie pracy kapelanów w całej Polsce oraz dbanie o wychowanie duchowe młodszych harcerzy, którzy są dopiero na wczesnym etapie kształtowania swoich charakterów, ale każdy kapelan, również naczelny, ma swój przepis na dobrą pracę w harcerstwie.
Uważam, że kapelan naczelny, jak i każdy inny kapelan, musi się modlić ze swoimi harcerzami, musi być dostępny dla harcerzy. Dzisiaj młody człowiek przede wszystkim bardzo potrzebuje właśnie często rozmów, bo ma wątpliwości i to nie jest nic złego, żeby wątpić dzisiaj, a jak, jak nigdy nie, nie było nic czym złym wątpić, bo człowiek, jeśli zadaje sobie pytania także o istnienie Boga w jego życiu, to, to są bardzo ważne pytania i, i pomóc odpowiadać na te pytania to jest rola kapelanów.
Do tej pory naczelnym kapelanem Z H P zostawało się na czas nieokreślony. Poprzednik księdza Wojciecha pełnił tę funkcję przez osiem lat. Kadencja druha Wojciecha będzie trwać przez pięć lat, a w razie kolejnego wyboru następne pięć. Wszystko to zgodnie z porozumieniem między Z H P a Episkopatem Polskim.
Porozumienie było od wielu miesięcy negocjowane między Kościołem a Związkiem Harcerstwa Polskiego. Była taka potrzeba, żeby uregulować sprawy funkcjonowania kapelana naczelnego i tego, w jaki sposób kapelani harcerscy, nasi instruktorzy mają funkcjonować w Związku Harcerstwa Polskiego. I stąd wreszcie finał, na który czekaliśmy dość długo.
Teraz przed księdzem Wojciechem Jurkowskim lata wytężonej pracy i chociaż wcześniej również ciężko pracował nad rozwojem harcerstwa w Polsce, a szczególnie na Podhalu, to odpowiedzialność przeniosła się na jeszcze wyższy poziom. To już wszystko na dzisiaj. Na koniec jeszcze krótka informacja i jednocześnie zapowiedź. Zapraszaliśmy Państwa jakiś czas temu na rekolekcje ewangelizacyjne Odnowy w Duchu Świętym Wypłyń na Głębie. Rekolekcje potrwają jeszcze sześć tygodni i od przyszłego poniedziałku specjalnie dla Państwa będziemy je transmitować. Dlatego w poniedziałki na czas trwania rekolekcji zapraszamy Państwa nie na wiadomości, a właśnie do oglądania rekolekcji. Z poniedziałkowy, z poniedziałkowymi wiadomościami wrócimy naturalnie po zakończeniu spotkań, które prowadzi Witek Wilk. Tak więc dziękuję za uwagę i życzę spokojnego weekendu. Dobranoc.
Rancho Lot. Restauracja, dom weselny, kompleks wypoczynkowy, baza noclegowa. To wszystko na wyciągnięcie ręki w najpiękniejszej okolicy Nowego Targu. Oferujemy organizację imprez biznesowych, sportowych i wesel. Tutaj każdy znajdzie coś dla siebie. Zapraszamy. Nowy Targ, ulica Lotników dwa.